Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xsardes i witam was w kolejnym odcinku z Jedi The Fallen Order, Star Wars Jedi Upadły Zakon.
Użył tego każdy, kto chciał wejść do sanktuarium.
W dzisiejszym odcinku, tak jak w poprzednim zakończyliśmy w tym miejscu, udajemy się dalej, ponieważ musimy się dostać do świątyni Jedi, która jest gdzieś tam przed nami. Gdzie ona jest dokładnie? Tam jest gdzieś przed nami i my musimy się do niej w jakiś sposób tam dostać. Ja już niestety nie pamiętam, jak się tam dostać, bo dawno w to grałem, ale zobaczymy, może mi się uda jakoś tutaj chociaż kawałek do przodu ruszyć. Ja widzę, że na razie mam tutaj jakąś do, do, tą, do otwarcia skrzyneczkę. Ja sobie tylko jeszcze włączę na szybko stoper, bo zapomniałem o tym.
Co to, B D jeden?
E, już sobie stoper włączam. No dawaj, stoper, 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 nie alarmy, tylko stoper, dobra. E, ma poncho jakieś zdobyłem, co, czyli jakoś niespecjalnie mnie to interesuje, co ja tu z... Cholera jasna, spadłem na dół. No dobra, okej, muszę się znowu nauczyć obsługiwać mocami, bo dawno nie grałem w to. Dobra, lecimy tutaj na dół i chyba już powoli będziemy się zbliżać, mam nadzieję, do, do naszego celu. Pokaż, jak to wygląda. Jesteśmy tutaj, tak, zbliżamy się powoli do naszego celu w końcu. Być może jeszcze te dzisiaj się uda to... Być może jeszcze dzisiaj się uda nam tam dojść. Co to jest za bydle? Co to jest za bydle? O mój Boże, ale wielkie. Dobra, ja go tutaj pokonam. Chociaż widzę, że dosyć szybko scho... Nie zmieniaj mi celu, tylko po pokonaj tego. Dobra, ten już po tego się pozbyłem. Zeskanuj go.
Co to?
Co to jest? Co to jest? Ogdo. Nie wiem, jeszcze tego małego rozwalę, bo mnie denerwuje. I jeszcze tego muszę rozwalić. Żeby nikt mi tutaj nie przeszkadzał na pewno. Dobra, wszyscy pocięci, porozcinani. Tu jeszcze jest jakiś gościu. Dobra, pyk. Okej, sprawa z głowy. I tak, tutaj widzę, mamy jakieś platformy. Tutaj jakaś platforma jest do góry, tutaj jest jakaś platforma, tam, tam jest jakieś przejście, tam, chyba tam musimy się udać nawet. Chociaż nie, musimy się udać gdzieś w inną stronę. <clears throat> Skan- Aha, tu jest coś do skanowania, pokażę, skanuj to. Zobaczymy przy okazji, co my tutaj mamy za jakieś...
Dzięki za pomoc.
Szczur bagienny. To jest szczur bagienny! Fajny ten szczur bagienny, taki malutki, taki nie za duży, nie za mały, taki, taki idealny bym powiedział. Dobra, znika już stąd, super, znikłości nie będzie mi przeszkadzał. I gdzie mamy tutaj... Tu jest jakaś droga na górę, więc przejdę tam od razu na górę bez zbędnego e, rozglądania się. Tutaj wezmę na górę, wejdę i chyba trafiłem do kolejnego punktu, bo mogę tutaj medytować. Bagno podziemne schronienie. Być może jestem już coraz bliżej mojego upragnionego celu. Ja sobie na chwilę tylko odpocznę. Przywrócenie zdrowia, moc i tak dalej, takie tam pierdoły. I drzewko umiejętności. Czy ja mam jakiś punkt umiejętności do wydania? Ale chyba nie mam żadnego punktu umiejętności. Nie mam oczywiście, że nie mam żadnego punktu umiejętności do wydania, więc muszę sobie tym razem niestety to odpuścić. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Tam jest jakieś wejście, tam jest kolejne miejsce do medytacji, tam na dół można zejść. Ale mnie bardziej, bardziej interesowało... Aha, już jestem w tym miejscu, gdzie chciałem być.
Czyli teraz muszę po prostu zejść na dół, tak? Dobra, to od razu tego się pozbędę pana. Łeb mu odetnę. I tu jest miejsce, do którego mam się udać, ale pozwolę sobie jeszcze chwileczkę tutaj polatać. Może coś znajdę ciekawego, jakieś skrzyneczki czy coś takiego. Dobra, tylko rozwalę te szczury bagienne, czy co to tam jest. Co ty, B D jeden, możesz to skanować, czy co ty możesz? Co ty chcesz? Skanuj. Aha, dobra, co to jest tym razem? Para ryba. Dobra, rozumiem. E, tak, tutaj, tutaj chyba nic nie będziesz. Tutaj są jakieś rybki dziwne, jakieś dziwne stworzenia. Tam coś może być, tylko nie wiem. Tam coś może być. Tak, dobra, już znam to miejsce, pamiętam to miejsce. Dobra, jesteśmy już blisko. Jesteśmy naprawdę, jesteśmy już naprawdę bardzo blisko celu. Ale chciałem jeszcze tam... Dobra, nieważne. Już niech stracę, już tutaj pójdę. Tylko czy mi się uda teraz stąd wydostać? Tak, uda mi się. Co, co tam znalazłeś znowu? Skanowanie, co to jest? Roślinka jakaś, ta?
Sprawdzę to.
Du... Zaur! Zaur. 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 Dobra, nie chcę się tego czytać. Dobra, już wiem, gdzie jestem, ale...
Widzisz tam coś?
Ale na razie... Kurde, nie mogę się tam dostać na razie. Muszę przejść tutaj to... To szkolenie, żeby... Znaczy to szkolenie, tak, tu jest szkolenie, żeby przejść dalej. I dotarliśmy w końcu do miejsca, gdzie powinniśmy dotrzeć. O, coś się stało. Jakaś retrospekcja, czy coś takiego? Nie, co tu się stało? O co tu chodzi? Aha, dobra, rozumiem. O, patrzcie.
Jeszcze raz.
Siema.
Tak, to trudna ścieżka.
Młody, młody ten, jak on się nazywa?
Pozoru niemożliwa, ale upór, wsparcie mocy pozwolą ci pokonać każdą przeszkodę i każdą ścieżkę.
Nie pamiętam, jak on się nazywa. No, oczywiście.
Zatem spróbuj do mnie dotrzeć.
No okej, spróbuję, ale w jaki sposób? Aha. Biegnij w kierunku nierównych ścian, skacz na nie, aby po nich przebiec. No dobra, okej. Czyli bieganie po ścianach mamy i znowu spadłem, cholera jasna. No dawaj. Dobra, wskakujemy na ścianę.
Szybciej!
Okej.
Życie!
Tutaj na kolejną ścianę. Dobra.
Dostań się do mnie.
Tutaj po tej ścianie, pyk. Jest. Nie jestem.
Udało się.
Bieg po ścianie, biega po nierównych ścianach, aby dotrzymać, aby dostać się do nowych obszarów. Dobra.
Pamiętam stare sztuczki.
Czyli mam odblokowanym, odblokowaną nową, nową opcję, która mi się przyda w późniejszym etapie. I żeby się stąd wydostać przede wszystkim. I muszę to zrobić teraz, tylko tak, muszę wrócić oczywiście na start. I mapa, mapa, gdzie ja muszę iść? Ja muszę...
Cholera jasna, muszę gdzieś wrócić do jakiegoś punktu na początku. Do punktu któregoś, który mi pozwoli dostać się do tej świątyni Jedi. Cholera jasna. Dobra, lecimy tutaj. Przed, po tych ścianach. Wrócimy tam na miejsce. Przy okazji wejdę w tamten tunel, który tam został niezbadany przeze mnie jeszcze. Bo się troszeczkę pośpieszyłem.
Pokażesz mi jeszcze raz ten skrót?
Aha, czyli mam się dostać tutaj, tak? Mam się dostać tutaj. A żeby się dostać tam, muszę się dostać gdzieś tutaj, ta... Dobra, jakoś sobie dam radę. E, ale tam jest coś jeszcze, ja tam jeszcze bym... Wow, wow, wow. Ja bym tam jeszcze poszedł do tamtego czegoś. Czy ja mogę wejść? Nie mogę biegać po tych ścianach. Ale tu gdzieś powinienem mieć taką możliwość pobiegnie- pobiegnięcia po tych ścianach. I chyba nawet... Tak, tutaj jest taka możliwość. Dobra, pobawimy się teraz trochę w Assassina. Wersja Jedi. Kuźwa, spadłem na sam koniec. Cholera jasna. Dobra, dawaj, jeszcze raz lecimy. Ja zdobędę tą skrzynkę. Ja już sobie postanowiłem, że ja tą skrzynkę zdobędę. Ja ją zdobędę faktycznie. Dawaj, pyk, po tych ścianach lecimy. Tutaj. Dobra, i mamy to. A nie, to jest echo jakieś. Dobra, co mamy w tym echo?
W tym miejscu ktoś medytował. Ktoś znający zakon Jedi.
Kto jest znający? Jest zakon Jedi. Dobra, czyli medytacja jakaś, ktoś z zakonu Jedi, znaczy z zakonu Jedi, bądź znający zakon Jedi nam tutaj medytował. A ja muszę wrócić teraz... Gdzie ja muszę wrócić? Ja muszę wrócić teraz tam na górę jakoś. Co nie będzie za... za łatwe w ogóle. Da się? Chyba się da. Zobaczymy. Tak, tutaj mam jakieś winorośle, dobra, tutaj się da. Okej. Nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. I kolejna ściana. Szybki zapis. Szybki zapis, medytacja. Punktów jeszcze do tej pory nie mamy, jeszcze za mało zatłukłem zwierząt, potworów, czy cokolwiek to jest tutaj. Dobra, dawaj B D jeden. Wskakuj na plery. I teraz tak. Tutaj widzę, że będę mógł przejść, używając mojej super nowej zdolności biegania po ścianach niczym assassin. Tutaj widzę, już też będę mógł przeleć. Tam coś jest, a tam jest ten potwór do zaatakowania, to nie chcę tam być. E, otwórz, tutaj jest coś. Co ciekawego będziemy mieli.
No dobrze.
I teraz tak, tam potem na górę, tam na górę.
To coś, co może się nam przydać?
Nowy aktywator miecza świetlnego, dobra. Kuźwa, spadłem znowu. E, teraz tak, ja bym bardzo chciał się wydostać. Tylko nie wiem za bardzo, tam, tam, tam jest jakieś przejście, tam coś jest. Dobra, zeskoczę tutaj, przy okazji tego się pozbędę. I mam punkt umiejętności, zarąbiście. To jeszcze tego się pozbędę, dziada. I tak, z tym by się przydało coś zrobić. Wubu, wubudu. Dobra, skanowanie. Zrobisz coś z tym, czy nie zrobisz nic z tym, nic?
Co to?
No co to, jak myślisz?
Chyba nie mogę z tym nic zrobić. Niedobrze. W takim razie gdzie ja bym mógł przejść? Czekaj, mogę tu skoczyć na to? Mogę, ale spadnę zaraz.
Powinienem opatrzyć rany.
Nie rany, idioto. A ja nie mam innych zdolności odblokowanych, kuźwa. Jakbym mógł, jakbym miał opcję popychania, to bym to popchał po prostu i bym miał święty spokój. Ale widzę, że tutaj jest jakaś winda, to od razu z niej skorzystam. Tak, od razu z niej skorzystam. Odblokowano skrót. No i to mi się podoba i zarąbiście. Skrót, ja się muszę tam dostać, czyli tak, e, teraz wypadałoby stąd. Tutaj? Nie wiem, tutaj chyba nie, ale... O, tu są potwory jakieś, znaczy były. O, jeszcze jeden jest. O, wow. Gnoju ty. Zdychaj. Pół budu. Co to, kto to znowu jest? Skanuj to. Co to za bydle?
Co znalazłem?
Splox. Aha, dobrze rozumiem. I szczur bagienny. Albo inny piesek. Tu jakieś paj pająki, krabopająki, cholera wie co to jest. O, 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 echo. Mamy. Kolejne echo do zbadania.
Ktoś tu rozbił obóz. Odkrył olbrzymie stworzenie żyjące w pobliżu i nazwał je Bajnok.
Bajnok. Czyli będziemy mieli jakieś... jakiegoś bossa, mam wrażenie. Dużego. No gdzie się pchasz? Dobra, tego pociąłem, pociachany. Czy tutaj jeszcze ktoś będzie mi przeszkadzał? Czy tutaj już ktoś będzie mi jeszcze przeszkadzał? Czy tu już nikogo nie ma? Nie, tutaj już nikogo nie ma, ani nic nie ma ciekawego do zdobycia, więc idziemy dalej. I chyba teraz musimy... Cholera jasna, gdzie by tu przejść teraz? Tam bym musiał przejść, ale tam bym zszedł na dół z powrotem. Trochę mi nie na rękę, chociaż tam jest lina. Bo tutaj raczej żadnej innej drogi nie mam. Tam mam jeszcze drogę, ale tam też się dostać nie mogę. Tam jest... Ech, kurde. Dobra, ja się muszę dostać jakoś z powrotem na dół, na miejsce, gdzie byłem poprzednio. Tylko kurde, jest tu jakieś zeskocz zejście, takie w miarę, które mnie nie zabije. No, jednak nie ma takiego miejsca. Chyba że tutaj będzie gdzieś... Tak, tutaj jest wyjście, dobra. I zrobimy tak, jak początkowo planowałem, czyli po prostu tędy polecimy. No eee! Cholera! Mogę? Mogę, dobra, super. Nie zawsze to łapię i trochę mi się to nie podoba. Dobra, tego od razu potnę. Idziemy, wróciliśmy. Wróciliśmy tutaj, a dostać się muszę gdzieś... Gdzie ja się muszę? Tu jest świątynia Jedi. I tak, chyba... Chyba wiem, co będę musiał zrobić. Tylko czy ja to znajdę? Tutaj jest jakaś droga.
Chyba pamiętam, co tu będę musiał zrobić, chociaż nie jestem pewny, bo tam jest ta świątynia, to całe sanktuarium nasze. I tak, dobrze, tutaj widzę już, czyli tędy. I jesteśmy już u podnóży naszego sanktuarium, naszego upragnionego celu. Dobrze, dotarłem.
Ścigamy się?
Ścigamy się.
No, lecimy!
Dobra. I lecimy na górę teraz do naszego sanktuarium. I myślę, że na górze zakończymy ten odcinek, bo już trwa trzynaście minut.
Nie skończyliśmy.
Dobra, wspinaj się.
No dobra, dobra. Pewnie byś wygrał.
I jak tu będzie jakiś zapis, jest tutaj zapis, więc ja w tym miejscu się zapiszę, ja sobie od razu zrobię, wydam punkt umiejętności, który zdobyłem przed chwilą, więc od razu sobie pójdę do drzewka umiejętności. I teraz tak, w co ja bym chciał pójść? Ja bym chciał pójść w maksymalną moc. Hmm, atakuj swój cel. Chociaż, a może to? Czym blokada ataku powoduje mniejszy spadek wskaźnika wytrzymałości. Dobra, to mi się przyda na pewno, więc ja sobie od razu pójdę w to. E, ulepszone mamy, więc zapisuję. Przywrócono zdrowie, staminę, wszystko przywrócone. Wychodzę z trybu medytacji i w tym miejscu chciałbym wam serdecznie podziękować za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach, kiedy już wejdziemy do tego sanktuarium, zobaczymy, co czeka nas w podziemiach tego sanktuarium. Także trzymajcie się i cześć! Hej, hej!